Yeah. Yeah. Dziewięć osiem. A. E. U. E. Ziomki parą gaz. Wyjebane mam. Zobacz, ile razy pomyliłem znak. Wiem, że co to ja. Mógłbym zaraz spać. Walę towar dziś, ale na ulicach trap w moim życiu nie ma. One chcą polizać mój ogonek dzisiaj. Chcą polizać fiuta. Miałem wyjebane, ale czasy na legalu. Oni na mnie dziś gadają, chuja kładę na to, jebać to wszystko i mógłbym zaraz zabić. Jestem pojebany, ona na mnie tańczy, ona na mnie siada, mówi, że chce w gębę, ona na mnie siada i mówi, że chce w gębę. Ona na mnie siada i mówi, że chce w gębę. Ja se jadę do Saint-Tropez i mam wyjebane. Oni na mnie dziś pierdolą dziś. Ona siada mi na kolana dziś. Siadam sobie i piszę te polskie rapy, ale wyjebane mam. Oni na mnie dziś gadają, mamy dobry rap, ale wyjebane mam, kiedy wyjebane mam. Zobacz, ziomek, wyjebane mam. Jestem tylko typem, który ma dwadzieścia cztery. Oni na mnie dziś gadają, a ja mam to wyjebane. Zobacz, ziomek, kurwa, chociaż na ulicach walą sobie jointy, walą sobie skuny dziś. Oni na mnie dziś pierdolą, a my mamy wyjebane. Zobacz, ziomek, co to znaczy wyjebane. Jestem pojebany, mówi na mnie bary. Jestem The Jokerem, mówią na mnie polskie porno. One tylko dupy dają i wypinają dupy. Mówią, że pierdolą o tym, że wijałem dupy. Mogę dupy zawijać se na hostel. Wyjebane mam, one tylko nie mają serca. One serca dziś nie mają, wyjebane. Piję se Bacardi zimne z lodem, kurwa. Na Bydgoszczy sobie siedzę. Piję, palę, palę. Rucham te panienki, one wyjebane kurwy. One wyjebane dziwki, one wyjebane dziwki. One dziś nie mają dziś szacunku do nas. Hm.